W tym miejscu może być Twoja reklama. Zobaczy ją ponad pięćdziesiąt tysięcy widzów Telewizji Kalisz. Zadzwoń i zamów.
Jest poniedziałek, dwudziestego ósmego października. Agnieszka Gierz, dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza. O czym dziś powiemy? Na początek tradycyjnie skrót informacji. Odnowiony plac z powietrza. Tak teraz wygląda to miejsce. Śmiertelny wypadek w powiecie kaliskim. Dwudziestoletni motocyklista uderzył w znak. Akcja przy plantach. Świadkowie powstrzymali pijanego Ukraińca. Alarm pożarowy w kaliskiej podstawówce. W akcji cztery zastępy strażaków. Przebudowa schodów na Korczaku i Rogatce. Mycie okien u seniora. Ruszyły zapisy. Tłumy na nocnym zwiedzaniu ratusza. A oto szczegóły. Niemal cała powierzchnia targowiska ma już wyłożoną nową kostkę. Trwa budowa szaletu, oświetlenia i infrastruktury pod przyszłe stoiska handlowe. Rozmiar tej inwestycji w Kaliszu przy ulicy trzeciego Maja najlepiej widać z powietrza.
Tutaj niespodzianek czy nieprzewidywanych problemów nie było, prace idą w szybkim tempie i zgodnie z harmonogramem. Ekipa budowlana, która remontuje targowisko przy trzeciego maja, wykonała już całą infrastrukturę podziemną, wodociągi, kanalizację sanitarną i deszczową. Prawie na całej powierzchni placu jest już nowa kostka, a z góry dzięki kamerze Tomka z firmy Caldron kropka p l widać wytyczone wewnętrzne ciągi komunikacyjne. Trwa budowa i aranżacja nowego szaletu. Remontowany jest też dojazd do targowiska od ulicy trzeciego maja. A wzdłuż tej drogi trwa inny remont. Chodzi o budowę nowego chodnika od strony Galerii Tęczy. Remont targowiska potrwa do końca lutego przyszłego roku, a handel tymczasowo odbywa się na placu po dawnym Tesco przy ulicy Majkowskiej. Ważna informacja dla klientów. W związku z tym, że w tym tygodniu w piątek przypada Wszystkich Świętych, dzień targowy przełożono na trzydziestego pierwszego października, czyli czwartek. Handlowcy z targowiska przy Majkowskiej zapraszają zatem we wtorek dwudziestego dziewiątego października i w czwartek. W oba te dni targowe będzie można kupić tam świeże kwiaty na cmentarz i znicze.
Tragicznie rozpoczął się miniony weekend na naszych drogach. W piątkowy wieczór w miejscowości Nowy Nakwasin w gminie Koźminek doszło do wypadku z udziałem młodego motocyklisty. Dwudziestolatek stracił panowanie nad pojazdem i z dużą siłą uderzył w znak. Niestety obrażenia okazały się śmiertelne.
Do zdarzenia doszło w piątkowy wieczór dwudziestego piątego października w miejscowości Nowy Nakwasin w podkaliskiej gminie Koźminek. Dwudziestoletni kierowca motocykla, mieszkaniec naszego powiatu, na łuku drogi stracił panowanie nad pojazdem, zjechał na pobocze i uderzył w znak. Niestety obrażenia, które odniósł motocyklista, okazały się być na tyle poważne, że młodego mężczyzny nie udało się uratować. Przybyły na miejsce zdarzenia lekarz stwierdził zgon. Funkcjonariusze prowadzą czynności dochodzeniowe, które mają na celu wyjaśnienie okoliczności i przyczyn tej tragedii.
Z niemal śmiertelną dawką alkoholu we krwi wsiadł za kierownicę samochodu, jeździł po kaliskich ulicach, a w takim stanie o tragedię nie trudno. W centrum Kalisza zatrzymali go świadkowie. Nieodpowiedzialnym kierowcą okazał się być obywatel Ukrainy.
Do tego zdarzenia doszło w sobotę około godziny dwudziestej trzydzieści w rejonie ulic Babinej i Złotej. Świadkowie, widząc tor jazdy Volkswagena, postanowili zareagować. Kiedy kierujący Volkswagenem mężczyzna zatrzymał się na skrzyżowaniu, jeden ze świadków podszedł do auta i zabrał kierującemu kluczyki. Skierowani na miejsce policjanci przeprowadzili badanie stanu trzeźwości. Wstępne badanie wykazało, że mężczyzna miał w organizmie około cztery i pół promila. Od kierującego została również pobrana krew do dalszych badań. Mężczyzna miał być agresywny. Świadkowie do czasu przyjazdu służb zamknęli go w aucie. Kompletnie pijany kierowca to trzydziestosiedmioletni obywatel Ukrainy. Książkowa śmiertelna dawka alkoholu wynosi około cztery promile. To zatem mniej więcej osiem gramów czystego alkoholu przypadający na kilogram masy ciała. Wiele zależy jednak od indywidualnych możliwości każdego organizmu człowieka.
Nocna akcja Straży Pożarnej. Służby otrzymały zgłoszenie o wyjącym alarmie pożarowym w szkole podstawowej numer osiemnaście przy ulicy Podmiejskiej. Na miejsce natychmiast skierowano cztery zastępy strażaków.
Zgłoszenie do Straży Pożarnej wpłynęło w sobotę dwudziestego szóstego października parę minut po północy. Telefonujący poinformował o wyjącym od około pół godziny alarmie pożarowym w szkole podstawowej numer osiemnaście przy ulicy Podmiejskiej. Z jego relacji wynikało, że widać było czerwone światło ostrzegawcze, jednak nie dostrzegano żadnego dymu ani ognia. Do zdarzenia zadysponowano cztery zastępy Straży Pożarnej. Po przybyciu na miejsce strażacy natychmiast przystąpili do sprawdzenia budynku. Po dokładnym przeszukaniu obiektu okazało się, że w pomieszczeniu kuchennym szkoły włączył się alarm pożarowy. Na szczęście nie było zagrożenia pożarowego. Alarm okazał się być fałszywy.
A teraz szybki rzut na dwie inwestycje w mieście. Na osiedlu Korczak trwa długo wyczekiwana przebudowa schodów terenowych prowadzących z ulicy Kulisiewicza do parku nad Krępicą. Z kolei przy Rogatce na finiszu jest przebudowa schodów zabytkowego cmentarza prawosławnego.
To urokliwe miejsce, ale dojście do niego od lat wymagało naprawy. Władze Kalisza w końcu wzięły się za schody, które prowadzą do parku nad Krępicą. Stare zostały rozebrane i powstaje tu nowe dojście do płynącego przez park strumienia. A w parku tym zmieni się sporo, bo nie chodzi tylko o schody. Miasto wyremontuje też ścieżkę od schodów do mostu nad Krępicą, wymieni ławki i kosze na śmieci, a także wydzieli specjalne miejsce przeznaczone dla czworonogów. A na finiszu jest przebudowa schodów na zabytkowy cmentarz grecko-prawosławny przy Rogatce. Przygotowania do tego remontu trwały długo, bo schody, mimo że znajdują się w przestrzeni miejskiej, należały formalnie do parafii prawosławnej, której nie było stać na ich renowację, a samorząd nie mógł sfinansować remontu na terenie nienależącym do miasta. Dlatego postanowiono, że ten teren przejmie samorząd, by roboty mogły ruszyć. Nową nawierzchnię schodów będą stanowić płyty z granitu płomieniowego w kolorze szarym w ciepłym odcieniu. Inwestycja obejmuje też zabiegi pielęgnacyjne zieleni otaczającej schody i nowe nasadzenia krzewów ozdobnych. Wcześniej, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, miasto wyremontowało schody, które prowadzą na cmentarz katolicki po drugiej stronie ulicy Górnośląskiej. Rusza kolejna edycja programu Mycie okien u seniora. Od dziś można zgłaszać zapotrzebowanie na tę formę wsparcia. Decyduje kolejność zgłoszeń, więc warto się pośpieszyć. Z usługi bezpłatnego umycia okien mogą skorzystać wyłącznie osoby zamieszkałe w Kaliszu, seniorzy, którzy mają co najmniej siedemdziesiąt pięć lat i mieszkają samotnie albo mieszkają z drugą osobą, która jest niepełnosprawna, długotrwale chora, niesamodzielna lub spełnia kryteria wiekowe. Usługa obejmuje umycie szyby z obydwu stron, ram okiennych i parapetów. Realizator zadania zapewnia środki czystości. Senior ma możliwość skorzystania z usługi nie więcej niż jeden raz w okresie realizacji projektu. Okres oczekiwania na umycie okien jest uzależniony od aktualnej liczby zgłoszeń, przy czym od momentu telefonicznego zgłoszenia wynosi maksymalnie do trzech tygodni. Zgłoszenia przyjmowane są od poniedziałku dwudziestego ósmego października telefonicznie od dziewiątej do czternastej pod numerem telefonu pięćset dziesięć czterysta dziewięćdziesiąt trzy czterysta dziewięćdziesiąt siedem. Zgłoszenia może dokonać też rodzina seniora lub inna osoba trzecia. Zadanie będzie realizowane do szóstego grudnia lub do wcześniejszego wyczerpania się środków finansowych przeznaczonych na ten cel. Program finansowany jest z budżetu miasta Kalisza. dwanaście minut. Tyle bez przerwy wchodziły do ratusza tłumy mieszkańców, które przyszły na sobotnie nocne zwiedzanie gmachu. Tajemnicze historie i niedostępne miejsca przyciągnęły ponad tysiąc osób.
Tyle ludzi czekało, by w sobotni wieczór zwiedzić kaliski ratusz. Świętowanie setnych urodzin tego najważniejszego budynku w najstarszym mieście w Polsce wciąż trwa. Z tej okazji po raz kolejny obiekt ten został otwarty dla wszystkich chętnych.
Dobry wieczór, zapraszam.
Straszny wieczór.
Ten ratusz cały czas żyje, cały czas podkreślamy, że ratusz to jest miejsce dla Kaliszan. To nie tylko urząd, ale też właśnie niezwykle ciekawe miejsce.
Ze względu na zbliżający się Halloween w sobotni wieczór w kaliskim ratuszu można było poczuć dreszczyk emocji. Na potrzeby wydarzenia zadbano o odpowiednią atmosferę, a opowiadane historie dostarczyły dodatkowych wrażeń. Jedna z prelekcji nosiła tytuł Siedem grzechów głównych po kalisku.
Józef Pachołek, zacznijmy od tego, że wokół niego narósł pewien mit. Niektórzy twierdzą, że pochodził z Kalisza. Nie. Urodził się w Słuszkowie, na wystawie mamy jego akt urodzenia, natomiast tutaj w Kaliszu mieszkał później. Pochodził z rodziny robotniczej, dużo podróżował po Europie, imał się różnych prac, różnych zajęć, tam gdzie płacono, tam szedł. Po raz pierwszy świat usłyszał o nim negatywnie w roku tysiąc dziewięćset dwunastym. Dokonał gwałtu na kobiecie na terenie Niemiec. Później, uciekając niejako przed tym wymiarem też sprawiedliwości, pływał dużo na statkach i tak się stało, że dopłynął do Ameryki. Ostatecznie osiadł w Chicago i prawdopodobnie pracował w gangu Ala Capone. Do Polski przypłynął z powrotem, mając w kieszeni trzydzieści dolarów. Założył w Kaliszu sklep spożywczy i knuł już swój plan. Plan na szybkie wzbogacenie. Wrócił w roku trzydziestym pierwszym i do trzydziestego drugiego roku siał postrach w mieście. Jego marzeniem, ogromnym marzeniem był zakup samochodu i montaż na nim karabinu maszynowego celem dokonywania zabójstw na tle rabunkowym.
Chcieliśmy tutaj przede wszystkim zaciekawić ludzi, przedstawić pewne historie, takie z życia wzięte, prawda? Bo przecież archiwalia to nie tylko poważne dokumenty administracyjne, polityczno-gospodarcze, no ale to też życie zwyczajnych ludzi i, i myślę, że mm, ukazanie historii przez pryzmat właśnie e, zabójstw, pijaństwa, prostytucji, nierządu, e, my w ten sposób po prostu chcemy ludzi też zainteresować tą historią.
Następnie zanurzyliśmy się w mroczne ciekawostki dotyczące długiej i zawiłej historii budowy kaliskiego ratusza.
Pan architekt tak bardzo już się denerwował z myślą o tym, że coś może po raz kolejny iść nie tak, że zimą tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku postanowił sam dokonać przeglądu tego, w jaki sposób budowa przebiega. Wspiął się na dach ówczesnego budowanego jeszcze ratusza I nie bacząc na coś, co dzisiaj nazywamy B H P, na samej górze postanowił dopatrzeć szczegółów. No i cóż się stało? Zima, pan już nie był najmłodszy, więc poślizgnął się i spadł centralnie na dziedziniec, oczywiście ginąc na miejscu.
Historia jest o tyle niezwykła, że wnukiem tragicznie zmarłego architekta jest Jerzy Skolimowski, znany reżyser, scenarzysta i artysta.
I na koniec sprawdźmy prognozę pogody. Końcówka października zapowiada się nieco chłodniej, ale i tak na pogodę nie możemy narzekać. Jak będzie w najbliższych dniach? I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. W środę spotka się z Państwem Tobiasz Krakowski. W jego imieniu serdecznie zapraszam i życzę dobrego, spokojnego wieczoru.
W tym miejscu może być Twoja reklama. Zobaczy ją ponad pięćdziesiąt tysięcy widzów telewizji Kalisz. Zadzwoń i zamów.